Łódź obchodzi w tym roku sześćsetlecie istnienia, a główny plac naszego miasta, Plac Wolności, świętuje dwustulecie wytyczenia przez geodetów. I na swoje urodziny zostanie kompleksowo wyremontowany. Rynek Nowego Miasta, bo tak pierwotnie się nazywał, otoczono ulicami o nazwach stron świata: północna, wschodnia, południowa i zachodnia. Tu rozpoczynał się trakt piotrkowski, którego upamiętnieniem jest nazwa głównej ulicy Łodzi, ulicy Piotrkowskiej. W drugą stronę kilkusetmetrowy łącznik z rynkiem Starego Miasta nazwano ulicą Nowomiejską. Rynek Nowego Miasta przez kolejne dziesięciolecia od powstania stawał się najważniejszym punktem osady sukienniczej. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku przy placu zaczęły pojawiać się budynki użyteczności publicznej, w tym ratusz, kościół i szkoła, dziś mieszcząca muzeum. Centralnym punktem placu przez całe dziesięciolecia było miejskie targowisko, a w końcu dziewiętnastego wieku pojawiły się tramwaje. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości rynek przemianowano na Plac Wolności. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym odsłonięto pomnik Tadeusza Kościuszki, a wokół placu pod ziemią zbudowano kanał zwany Dętką. To oryginalna konstrukcja inżyniera Williama Lindleya, która służy do zbierania wody deszczowej, a następnie przepłukiwania kanalizacji grawitacyjnie przez wodę spływającą wzdłuż czterech ulic odchodzących od placu. W tym miejscu plac jest na niewielkim wzniesieniu.
Po wojnie na placu pojawiły się autobusy. Kilka kamienic wokół ośmioboku zastąpiono współczesnymi plombowcami. Pomnik Tadeusza Kościuszki, zniszczony przez Niemców w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, odbudowano w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. Obecnie na swoje dwusetne urodziny Plac Wolności przechodzi kompleksowy remont. Zmieniona zostanie geometria jezdni i terenu dla pieszych. Inaczej pojadą tramwaje. Pojawi się dużo zieleni. Zatem pusty od zarania plac zupełnie zmieni swoje oblicze.